Dzień dobry. Przyglądamy się dzisiaj e, bardzo ważnemu orzeczeniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wyrok z czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Tak, to sprawa, która dotyczy bezpośrednio Polskiego Sądu Najwyższego, a konkretnie jednej z jego nowych izb, Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych.
I jak rozumiem, chodzi o moc prawną wyroków wydawanych przez tę izbę. E, co było e, u źródła tej sprawy? Jaka jest jej historia?
Wszystko zaczęło się od no, bardzo długiego sporu. Chodziło o nieuczciwą konkurencję. Sprawa miała już prawomocny finał, bo sąd apelacyjny w Krakowie wydał wyrok w dwa tysiące szóstym roku.
W dwa tysiące szóstym? To kawał czasu.
Dokładnie. I tu nagle, prawie czternaście lat później, w dwa tysiące dwudziestym roku, prokurator generalny składa od tego prawomocnego wyroku skargę nadzwyczajną.
Czyli korzysta z tego nowego instrumentu, który pozwala wzruszać nawet bardzo stare wyroki.
Tak jest. No i sprawa trafia właśnie do tej nowej Izby Kontroli Nadzwyczajnej w Sądzie Najwyższym. Ta izba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uchyla ten wyrok z dwa tysiące szóstego i odsyła sprawę w powrotem do Sądu Apelacyjnego w Krakowie.
I tu pojawia się problem, tak. Sąd w Krakowie zaczął się zastanawiać.
Właśnie. Zarówno strona powodowa, jak i sam sąd apelacyjny stanęli przed dylematem, no bo pojawiły się w międzyczasie inne wyroki, y, zarówno Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, jak i samego T S U E.
Wyroki podważające status sędziów tej izby.
Dokładnie. Podważającej legalność ich powołania, wiesz, ze względu na cały ten kontrowersyjny proces nominacyjny z udziałem nowej Krajowej Rady Sądownictwa. No i sąd apelacyjny zadał sobie pytanie, czy my musimy w ogóle respektować wyrok tej izby, czy ona jest sądem ustanowionym ustawą w rozumieniu prawa Unii?
I z tym pytaniem zwrócił się do T S U E. Jaka była odpowiedź Trybunału?
Odpowiedź jest, no, bardzo jednoznaczna i myślę, że dla wielu zaskakująca w swojej sile. T S U E stwierdził, że zasada pierwszeństwa prawa Unii i unijne standardy niezawisłości sędziów, te z traktatu o U E i Karty Praw Podstawowych są nadrzędne.
Nadrzędne nad czym?
Nad przepisami krajowymi, nad przepisami krajowymi, a nawet nad orzecznictwem Krajowego Sądu Konstytucjonalnego, które nakazywałyby sądowi niższej instancji bezwzględne posłuszeństwo wobec sądu wyższego,
Tak. Czyli jeśli ten sąd niższej instancji, na przykład ten w Krakowie, opierając się na wcześniejszym wyroku T S U E, dochodzi do wniosku, że w składzie Izby Kontroli siedział sędzia powołany wadliwie,
który nie spełnia tych unijnych wymogów niezawisłości, bezstronności bycia sądem ustanowioną ustawą.
to co wtedy?
To nie tylko nie musi się stosować do orzeczenia wydanego przez taki skład, ale wręcz, jeśli jest to nieodzowne dla zagwarantowania pierwszeństwa prawa Unii, powinien uznać takie orzeczenie za niebyłe.
Niebyłe.
Czyli jakby nieistniejące prawnie.
Dokładnie tak. Prawnie nieistniejące. Nawet jeśli formalnie ono jest w systemie, sąd ma je pominąć, potraktować jak coś, co nie wywołuje skutków prawnych w tym przypadku uchylenia wyroku i przekazania sprawy.
Czekaj, czekaj, to brzmi, no, rewolucyjnie. Wyrok sądu najwyższej instancji po prostu znika. A co z zasadą pewności prawa, stabilnością orzeczeń, powagą rzeczy osądzonej? To przecież fundamenty.
Oczywiście T S U E się do tego odniósł, podkreślił, że stabilność prawa jest fundamentalna, owszem, ale nie może ona służyć jako tarcza dla orzeczeń, które zostały wydane przez organ, który w świetle prawa Unii nie jest niezawisłym i bezstronnym sądem ustanowionym ustawą.
Czyli w tej konkretnej sytuacji prymat prawa Unii jest ważniejszy.
Tak. W takiej kolizji wartości prawo Unii i prawo do sądu spełniającego unijne standardy ma pierwszeństwo przed zasadą stabilności orzeczeń krajowych.
Rozumiem. A jakie to ma szersze konsekwencje? Czy to dotyczy tylko tej jednej Izby Kontroli Nadzwyczajnej?
No cóż, bezpośrednio wyrok dotyczy tej izby, bo o nią pytano. Ale logika tego orzeczenia jest, powiedziałabym, uniwersalna.
Czyli potencjalnie inne składy Sądu Najwyższego. Albo N S A?
Potencjalnie tak. Może dotyczyć każdego orzeczenia Sądu Najwyższego czy Naczelnego Sądu Administracyjnego, jeśli w składzie orzekającym zasiadała choćby jedna osoba, której powołanie budzi uzasadnione wątpliwości w świetle standardów unijnych.
Wystarczy jedna osoba.
Trybunał wyraźnie na to wskazał. Wystarczy udział jednej takiej osoby, której status jest podważony w świetle prawa U E, by sąd niższej instancji mógł, a nawet powinien zastosować tę ścieżkę pominięcia orzeczenia jako niebyłego.
Czyli to na sądach powszechnych, na sądach administracyjnych spoczywa teraz ciężar oceny składów Sądu Najwyższego czy N S A w każdej sprawie, która do nich wraca.
Dokładnie tak to ujął T S U E. To jest ich obowiązek. Muszą badać, czy są związane orzeczeniem sądu wyższej instancji. Jeśli stwierdzą, opierając się na prawie Unii i wyrokach T S U E, że skład był wadliwy, powinny uznać takie orzeczenie za niebyłe.
I co dalej? Mają same znaleźć sposób?
Tak, muszą same znaleźć odpowiednie rozwiązania proceduralne w ramach obowiązującego prawa. Trybunał podkreśla, że to jest ich obowiązek i kompetencja, zwłaszcza dopóki ustawodawca nie wprowadzi systemowych zmian, które wdrożą wyroki E T P C i T S U E dotyczące sądownictwa.
To brzmi jak mechanizm zastępczy w oczekiwaniu na reformy.
Ciężko tak. Co ciekawe, T S U E zasugerował też, że takie działanie sądów krajowych może chronić państwo przed ewentualnymi odszkodowaniami za wyroki wydane przez sądy, które nie spełniają unijnych standardów.
Podsumujmy może. Mamy więc kolejny bardzo mocny sygnał z Luksemburga. T S U E podkreśla nadrzędność prawa Unii, standardy niezawisłości sędziowskiej i daje sądom krajowym narzędzie.
Mhm, a nawet, powiedziałabym, nakłada na nie obowiązek.
Tak, obowiązek, by w imię tych zasad mogły ignorować, uznawać za nieistniejące, wadliwe z perspektywy prawa U E orzeczenia sądów wyższych instancji.
To jest rzeczywiście ogromne wyzwanie i wielka odpowiedzialność dla polskich sędziów. W konkretnych sprawach będą musieli de facto oceniać status sędziów zasiadających w sądach, które formalnie stoją nad nimi w hierarchii.
No właśnie. I tu dochodzimy do pytania, które, myślę, samo się nasuwa po tym orzeczeniu. Pytania o odwagę.
Mhm.
Czy polscy sędziowie będą mieli wystarczająco dużo tej odwagi, by konsekwentnie stosować to orzeczenie T S U E? Czy będą gotowi tam, gdzie uznają to za konieczne, po prostu uznać orzeczenia na przykład tej Izby Kontroli Nadzwyczajnej za niebyłe?
Realizując tym samym e, prymat prawa Unii.
Nawet jeśli będzie to wbrew krajowym przepisom, może wbrew jakiejś presji. To jest chyba kluczowe pytanie, które zostaje po tym wyroku.
Zdecydowanie. Czas pokaże, jak sądy podejdą do tego wyzwania.